Czy wiecie, w czym tkwi sekret długowieczności? W prawidłowej diecie i zdrowym stylu życia. To wydaje się bardzo proste, prawda? Niestety, latami nabieraliśmy złych nawyków żywieniowych, które pogorszyły stan naszego zdrowia i zmusiły do stosowania leków. Nigdy jednak nie jest za późno na to, by właśnie dietą poprawić swoje zdrowie. W ramach kampanii Lidla i Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej, mającej na celu polepszenie zdrowia i życia Polaków, w tym wideo zgłębimy temat zdrowia płynącego z diety. Także w takim przypadku, gdy już borykamy się z problemami zdrowotnymi i przyjmujemy leki. Nazywam się Mirosław Jarosz i jestem dyrektorem Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej. Serdecznie zapraszam na zdrową porcję wiedzy o diecie seniorów.
Jakie są trzy najważniejsze zasady żywienia osób w starszym wieku?
Zasad żywienia i przydatnej wiedzy o nich i zdrowym stylu życia seniorów jest dużo. I warto obejrzeć kolejne filmy z naszej serii, aby poznać je wszystkie. Ale teraz omówię trzy kluczowe, które każdy senior może już od dziś wprowadzić w życie. Przede wszystkim woda. Starsi ludzie piją zdecydowanie za mało wody i bardzo często doprowadzają do odwodnienia organizmu. W piramidzie zdrowego żywienia i aktywności fizycznej dla osób w wieku starszym woda znajduje się jeszcze przed produktami żywnościowymi. Z wiekiem zmniejsza się zawartość wody w organizmie. Seniorzy mają już jej nawet piętnaście procent mniej niż młodzi ludzie. Słabiej odczuwają też pragnienie. To znaczy, że zdecydowanie szybciej mogą odwodnić swój organizm. Dbajmy więc o to, by codziennie wypijać minimum osiem szklanek napojów, przede wszystkim wody, ale częściowo można ją zastąpić lekkimi naparami herbaty czy kawy bez dodatku cukru oraz naturalnymi sokami warzywnymi lub owocowymi. Kolejnym ważnym aspektem żywienia seniorów jest regularność posiłków. Regularne jedzenie co dwie trzy godziny, minimum pięć razy dziennie, zapobiega zarówno osłabieniu organizmu z powodu niedoboru składników odżywczych, jak i spożywaniu zbyt obfitych posiłków. Kiedy siadamy do stołu bardzo głodni, zjadamy więcej, a to bardzo mocno obciąża przewód pokarmowy, zmuszając go do ciężkiej pracy. Regularne odżywianie nie dopuści do takiej sytuacji. Jeśli senior zażywa leki, pory posiłków można dostosować do zaleceń przyjmowania preparatów i to pomoże w utrzymaniu regularności. I jeszcze jedna z tych czołowych zasad. Warzywa i owoce. W starszym wieku powinniśmy ich spożywać przynajmniej pół kilograma dziennie. Powinny stanowić składnik każdego z posiłków. W tych najważniejszych posiłkach powinny zajmować przynajmniej pół talerza. Warzywa i owoce to najlepsze źródło witamin i składników mineralnych. To po prostu zdrowie na talerzu.
Jakie warzywa i owoce powinny królować w diecie osób starszych?
Każde warzywo i owoc, o ile nie powoduje reakcji alergicznej lub nie wchodzi na przykład w interakcję z lekiem, jaki przyjmujemy, jest cenne w naszej diecie.
Powinniśmy dbać o różnorodność warzyw i owoców w naszych posiłkach. Nasze talerze powinny być kolorowe. Wtedy zapewniamy sobie całe spektrum witamin i składników mineralnych. Opis wartości odżywczych dostarczanych przez dane grupy kolorystyczne warzyw i owoców podaliśmy w książce Jeść zdrowie i żyć dłużej. Żywienie osób w starszym wieku. Pamiętajmy, że w pół kilograma dziennego zapotrzebowania trzy czwarte powinny stanowić warzywa, a jedną czwartą owoce. Jako smaczną przekąskę zamiast słodyczy polecam świeże lub suszone owoce, ale te drugie w ograniczonej ilości, ze względu na większą kondensację cukru.
Skąd mamy wiedzieć, czego unikać w diecie, biorąc dane leki?
Dobrze jest wiedzieć, jak nasze leki interferują z żywnością, suplementami diety i ziołami. Na przykład, gdy przyjmujemy niektóre leki na nadciśnienie tętnicze lub na alergię, czy na obniżenie cholesterolu, nie powinniśmy spożywać cytrusów ani soków z nich przygotowanych, ani popijać tabletek na przykład sokiem grejpfrutowym. Zawsze zresztą powinniśmy popijać leki tylko i wyłącznie wodą. Ponad pięćdziesiąt procent osób przyjmujących leki jest narażona na ryzyko interakcji i zmniejszone lub spotęgowane działanie leku. Zauważyłem, że ludzie często nie zdają sobie z tego w ogóle sprawy. Myślimy, że przyjmując suplementy diety lub zioła wspomagamy nasze zdrowie, a może być odwrotnie. Temu został poświęcony cały rozdział naszej książki. Znajdziecie tu szczegółową listę suplementów diety oraz naturalnych składników żywności i opis ich interakcji z danymi lekami. Informacje tego rodzaju są często umieszczane na recepcie leku, dlatego należy uważnie czytać ulotki dołączone do leku. Należy także zgłosić lekarzowi prowadzącemu, jakie dokładnie suplementy diety przyjmujemy oraz jakie zioła pijemy i stosować się do jego zaleceń.
Czy zdrowa dieta może zastąpić nam leki?
Jeśli bierzemy specjalistyczne leki na określone schorzenia, to powinniśmy je przyjmować według wskazań lekarza prowadzącego. Natomiast jest też tak, że prędzej sięgamy po leki przeciwbólowe czy suplementy diety, niż staramy się zmianą nawyków żywieniowych czy stylu życia poprawić swoje samopoczucie i zdrowie. A wystarczy na przykład, gdy czujemy się zmęczeni lub boli nas głowa, wypić większą ilość wody i poruszać na świeżym powietrzu, niż od razu sięgać po tabletki. Generalnie nasz wzrok, trawienie, pamięć czy na przykład prawidłowe ciśnienie możemy zadbać dietą i zdrowym stylem życia. Powinniśmy zadbać o produkty bogate w błonnik pokarmowy w naszej diecie, czyli warzywa, owoce i pełnoziarniste produkty zbożowe, pieczywo razowe, graham, płatki owsiane, jaglane, jęczmienne, orkiszowe, otręby, grube kasze, ryż brązowy, makarony z mąki z pełnego przemiału. Także wapń jest niezmiernie istotny w diecie, bo zmniejsza ryzyko osteoporozy i złamań kości. Ze względu na niego i inne składniki starszym osobom zaleca się większe spożycie nabiału, trzech szklanek mleka lub fermentowanych przetworów mlecznych, kefiru, maślanki, jogurtu naturalnego. Fermentowane produkty mleczne zawierają żywe kultury bakterii wspomagające pracę przewodu pokarmowego. Mleko lub przetwory mleczne można zastąpić częściowo chudymi lub półtłustymi serami. Wraz z wiekiem wzrasta ryzyko niedoboru witamin i składników mineralnych. Właściwie wszystkie witaminy i składniki mineralne możemy czerpać z diety. Tylko witamina D, odpowiedzialna między innymi za naszą odporność i metabolizm tkanki kostnej, z dietą jest dostarczana w zbyt małej ilości z powodu małej częstotliwości spożywania ryb. Zaleca się, aby starsze osoby zażywały codziennie witaminę D w dawce dwa tysiące jednostek na dobę.
Jak powinna wyglądać nasza dieta w chorobie?
Hipokrates mówił, niech żywność będzie twoim lekarstwem. Zatem nawet jeśli już zmagamy się z problemami zdrowotnymi i przyjmujemy leki, nie należy myśleć, że to wystarczy. W wielu przypadkach to właśnie dzięki odpowiedniej, bogatej w składniki odżywcze diecie i aktywności fizycznej lekarz może opóźnić zastosowanie leków, zdecydować o ograniczeniu ich liczby lub zmniejszeniu dawki leku. Co więcej, odpowiednia dieta może wzmocnić skuteczność leków, poprawić wyniki terapii, a nawet sprawić, że dolegliwości związane z chorobą zmniejszą się bądź ustąpią, co bezpośrednio przełoży się na zdecydowanie lepsze samopoczucie. To bardzo ważne, aby mieć świadomość, że profilaktyka i leczenie chorób dietą zaczyna się podczas codziennych zakupów. Powinniśmy nie tylko wybierać przede wszystkim warzywa i owoce oraz inne zdrowe produkty, ale też czytać etykiety. Na przykład, jeśli zmagamy się z nadciśnieniem, zwróćmy uwagę na ilość soli. Wybierajmy produkty z najniższą ilością i unikajmy dodawania soli do potraw. Kilka przepisów z obniżoną zawartością soli znajdziecie na stronie Kuchnia Lidla. Wystarczy kliknąć tu. Gdy mamy problemy z podwyższonym cholesterolem, sprawdzajmy, czy na etykiecie w składzie znajdują się tłuszcze, oleje całkowicie utwardzone lub uwodornione. Jeśli brakuje słowa całkowicie, nie kupujmy. Jeśli cierpimy na osteoporozę, koniecznie włóżmy do koszyka przetwory mleczne, a także przynajmniej dwa razy w tygodniu ryby. To tylko kilka przykładów, ale takie informacje powinniśmy znać, aby zapobiegać rozwojowi wielu chorób lub wspomóc dietą proces leczenia. Znów odsyłam do książki. Kilka najbardziej powszechnych chorób w wieku starszym i odpowiednia dieta zostały w niej omówione. Mówi się, że dieta może zdziałać cuda. To naukowo udowodnione. Zachęcam wszystkich, młodszych i starszych, do obejrzenia kolejnych filmów o zdrowym żywieniu z naszej kampanii. Wystarczy kliknąć tu. Naprawdę warto, bo w jednym z nich, drodzy seniorzy, możecie przeprowadzić wraz z nami test sprawdzający waszą dietę i styl życia. Ponadto na stronie Kuchnia Lidla znajdziecie artykuły o zdrowym żywieniu w różnym wieku, a także lekkie przepisy z obniżoną zawartością soli, cukru i tłuszczu. W niektórych miałem nawet swój udział.
Na zakończenie chciałbym Was zachęcić do wprowadzania zmian w diecie już od dziś, aby zapewnić sobie zdrowsze i dłuższe życie. Do zobaczenia.